To przedstaw mi się.
Jestem Wiktoria Ważna.
Proszę, zaczynamy.
Jan Brzechwa, listopad. Złote, żółte i czerwone opadają liście z drzew. Zwiędłe liście w obcą stronę pozanosił wiatru wiew. Nasza chata niebogata, wiatr przewiewa ją na wskroś. I przeplata, i kołata, jakby do drzwi pukał ktoś. W mokrych cieniach listopada może ktoś zabłąkał się. Nie, to tylko pies ujada. Pomyśl także i o psie. Strach na wróble wiatru słucha, sam się boi biedny strach. Dmucha, plucha, zawierucha, całe szyby stoją we łzach. Jakiś wątły wóz na szosie, ugrzązł w błocie aż po oś. Skrzypią, jęczą w deszczu osie, jakby właśnie płakał ktoś. Mgły na polach, ciemność w lesie, drga jesieni smutny ton. Przyjdzie wieczór i przyniesie sny, mgły i stada wron. Wyjść się nie chce spod kożucha, blady promyk światła zgasł. Dmucha, plucha, zawierucha, zimno, ciemno, spać już czas.
Świetnie. Czy możesz nam pokazać jeszcze swój strój i opowiedzieć, kto go tak pięknie przygotował?
Ja powycinałam grzybki i poprzyklejałam z tatem liście i grzybki.
Pięknie.